Witam, z tej strony Rafał. W dzisiejszym tutorialu skonfigurujemy sobie nasz formularz kontaktowy. Na pewno będziemy chcieli, aby on wysyłał poprzez SMTP. Jest to protokół wysyłania. Zmienimy również te etykiety naszych wewnętrznych pól, tak jak tu pisze Your Name, wszystko spolszczymy po prostu. Oczywiście tutaj ten przycisk oraz zrobimy, aby nasz po prostu e-mail docierał do naszej skrzynki pocztowej. Zobaczmy taką przykładową, wypełnijmy sobie wszystkie pola i wyślijmy. Czyli tak jak widzimy teraz nigdzie nie dojdzie. Oczywiście to pole również będziemy chcieli sobie zmienić na polski. Czyli skonfigurujmy sobie powoli dokąd, gdzie ma docierać nasz e-mail po prostu oraz te wewnętrzne etykiety pól. Czyli przejdźmy. Ustawienia Pirato Forms. <clears throat> Tutaj zostawiamy Options. Tutaj dodamy sobie naszego e-maila, gdzie ma być po prostu wysyłany ten e-mail. Tutaj te dwa pola zmienimy. Zapiszemy. Jeśli byśmy chcieli, aby to w bazie danych było zapisywane, generalnie byśmy tutaj zaznaczyli. Aczkolwiek trochę będzie to po prostu nasza baza będzie się rozrastała, także zastanówmy się, czy na pewno to chcemy. Czyli zapiszmy zmiany. Przejdźmy dalej. Tutaj mamy zaznaczone, które pola są wymagane po prostu, tak jak tutaj widzimy. Będę chciał teraz wysłać po prostu e-maila. Tak jak widzimy, proszę wypełnić to pole. Proszę wypełnić, czyli i tak dalej będzie mi się pokazywało. Nie wiem, czy generalnie u Państwa się to pokazuje, ponieważ mój program nagrywający ma jakieś po prostu ograniczenia, nie wyświetla tego dokładnie, ale tutaj się taka chmurka wyświetla i aby wypełnić to pole. Czyli to właśnie zostawiamy generalnie. Captcha Key to będziemy robić w następnym tutorialu. Będzie to takie zabezpieczenie antyspamowe. Czyli tą zakładkę już zostawiamy. Idziemy dalej. Labels. Są to te wewnętrzne tutaj etykiety pól, można powiedzieć. Czyli je sobie zmienimy jak your email, subject. Po prostu spolszczymy sobie. Czyli dodamy imię, wiadomość i wyślij wiadomość.
Albo po prostu wyślij, żeby nie był długi ten button. Zapiszmy. Odświeżmy stronę. Tak jak widzimy, tu już mi się zmienił button. Te wewnętrzne etykiety pól również mi się zmieniły. Czyli to już będzie OK. I teraz message, czyli wiadomość. Tutaj jest ta wiadomość, jeżeli poprawnie wyślemy e-maila. Czyli na przykład dzięki, twój e-mail został wysłany. Zapiszmy. Tak, teraz tutaj widzimy, thanks było po angielsku, nam się zmieni po prostu na język polski. Może przejdźmy. Czyli zobaczmy teraz. Jeśli wyślę wiadomość generalnie, <clears throat> te etykiety i to wszystko powinno już normalnie działać. Tak jak tu widzimy, ale generalnie mamy tu w optionsach, do kogo ma ten e-mail iść, czyli OpenShift, tak jak to jest moja skrzynka odbiorcza, czyli jestem teraz na tej skrzynce. Zobaczmy, co się dzieje. Po prostu nie mam SMTP włączone i z localhosta na pewno to nie pójdzie. Jeśli byśmy byli na jakimś serwerze, na jakimś hostingu, to najprawdopodobniej by to poszło. Aczkolwiek też mogłyby być takie kłopoty, że na przykład nieraz wchodzi akurat w Gmailu na spam. W ten czas najlepiej zabezpieczyć i po prostu ten transfer SMTP sobie włączyć. Czyli przejdźmy teraz do SMTP. Tu są ustawienia hostów. Ja akurat będę z Gmaila korzystał. Gmail SMTP. Wpiszmy sobie. I na przykład wejdźmy. Konfiguracja poczty dla Gmaila, Oneta. Tutaj są trzy konfiguracje dla Wirtualnej Polski, dla Onetu, dla Gmaila. Potrzebujemy dla Gmaila. <clears throat> Zobaczmy tutaj SMTP, serwer SMTP jest. Czyli tak jak tu widzimy, mamy SMTP host. Tu musimy właśnie skopiować sobie po prostu te dane. Host. Tutaj, tak. Serwer SMTP, przepraszam, to jest. Tutaj sobie wklejamy w ten pierwszy. <clears throat> Natomiast port będzie to 587, jest to TLS. Również kopiujemy. Tak jak widzimy, tutaj jest port, czyli te dwie zmiany nas interesują, serwer SMTP oraz port SMTP. I port sobie tutaj wklejamy. Natomiast poniżej już podamy sobie nazwę naszego konta, na przykład e-mailowego, nasz e-mail, nazwę użytkownika oraz hasło. Czyli wklejamy sobie nazwę oraz sobie dodamy hasło.
Oczywiście, żebyście Państwo nie próbowali się kiedyś tam logować, ponieważ to konto po prostu będzie bezczynne. Będę zmieniał to hasło i najprawdopodobniej ten e-mail też się zmieni, także by było to bezcelowe. Pamiętajmy również, żeby tutaj sobie zaznaczyć te dwie funkcje yes, yes, czyli chcemy korzystać z SMTP i autentykację SMTP i zapiszmy po prostu Save Change. Teraz sobie przejdźmy do naszego kontaktu. No i spróbujmy jeszcze raz wysłać. Co się stanie? Generalnie jeszcze będziemy musieli na e-mailu jedną funkcję na naszym Gmailu włączyć. Po prostu to jest chyba tylko na Gmailu, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Czyli wyślijmy. Czekajmy, aż skończy. Dobrze, tu już mam odebrane. Czyli jest OK. Nieraz wyskakuje, że po prostu nie jest włączone dla aplikacji bardziej niebezpiecznych, czyli w ten czas będziemy musieli przejść do naszego konta, moje konto. I tam w ustawieniach właśnie bezpieczeństwa będzie pewna funkcja, logowanie i bezpieczeństwo. To jest ustawienie mojego konta. I tutaj na dole, o, ja mam akurat włączone. Zezwalaj na mniej bezpieczne aplikacje włączone. Jeśli bym to teraz wyłączył, czyli nie zezwalam na mniej bezpieczne aplikacje, to generalnie to jest chyba tego Gmailu takie coś. W ten czas jak będę chciał wysłać, wejdźmy w kontakt, jeszcze raz odświeżmy i wyślijmy. Po prostu ta wiadomość nie dojdzie. Nieraz wyskakuje pewne powiadomienie, że po prostu jakaś aplikacja chciała z nami się połączyć. Akurat mi wyskoczyło, ale tak bywa. Po prostu pamiętajmy o tym ustawieniu, tak jak mówiłem, konfiguracji właśnie konta, żeby tutaj logowanie i bezpieczeństwo zawsze to było włączone po prostu. Wtedy te wiadomości będą dochodzić. Dobrze, to zostawimy sobie na razie tą konfigurację. Czyli tak, wiadomości już mamy wysyłane, e-mail jest. Zobaczmy, jak ten e-mail generalnie wygląda. On jest trochę, nagłówki nie są po prostu przetłumaczane. Na przykład kontakt od, tak jak widzimy, tu jest po angielsku. Będziemy musieli to w naszej skórce <clears throat> pluginu przetłumaczyć.
Tak jak tutaj. Gdzie tu jeszcze jest? O, tutaj również nie jest. Spróbujmy sobie to przetłumaczyć. Po prostu przejdziemy do naszego katalogu. Albo przejdziemy sobie z WAMPa. WAMP, www Directory. Przejdźmy do WordPress, WP Content i tutaj plugins, pluginy. Przejdźmy teraz do naszego Pirate Forms. I tu jest ten główny plik Pirate Forms PHP. Wyedytujmy go i znajdźmy sobie teraz te pliki, które musimy po prostu podmienić nazwę. Czyli to będzie tutaj kontakt on. Skopiujmy sobie. Przejdźmy tu. Szukaj lub Ctrl plus F i po prostu sobie wklejmy. Ctrl V lub wklej i szukaj. Kontakt on. Tak jak widzimy, tutaj mam już zaznaczone. Jest to linia 577. Ja sobie to zmienię. Może sobie dodamy jakąś zmienną. Kontakt od, niech będzie. Teraz sobie stworzymy tłumaczenie po prostu. Będzie to w różnych programach rozpoznawane. Dodamy sobie, co chcemy przetłumaczyć, czyli znaczy się tłumaczenie. Kontakt od. To będzie OK, czyli to tłumaczymy. Teraz damy sobie drugą zmienną. Będzie to text domain. To musimy dodać. Czyli to zawsze musi być. Pamiętajmy o tym. Teraz sobie tutaj po prostu to zmienimy. Moglibyśmy też tutaj po prostu zmienić kontakt od i zapisać bez tego. I też będzie dobrze. Jednak ja chcę to zrobić poprawnie, aby na przykład w jakimś programie mógł ktoś inny sobie gdzieś to kiedyś zmienić, na przykład na język angielski. Dodajmy sobie naszą zmienną w to pole. Usuńmy tutaj wszystko. I dodajmy. Oczywiście z dolarem. I zapiszmy. Czyli teraz wszystko będzie OK. Ten pierwszy już mamy zmieniony nagłówek. Zobaczmy następny. Contact from submission. Zobaczmy, gdzie to jest. Jest tutaj, tak jak widzimy. Tu już zmienimy centralnie w tym pliku. Nie będziemy żadnych zmiennych robić, ponieważ to już jest w zmiennej po prostu utworzone. Tak jak widzimy, tu też mamy text domain dodany, czyli tak jak żeśmy wcześniej zrobili.
Niech będzie kontakt z serwera na przykład. Czyli dobrze, tu mamy również przetłumaczone. Dodajmy sobie jeszcze jedno tłumaczenie, które to będzie send from page, wysłane ze strony. Czyli tutaj. Zapiszmy Ctrl plus S lub plik. Plik i zapisz. Teraz już możemy to generalnie zamknąć. Jeszcze zostawię, zobaczymy, czy wszystko jest ok. Czy na pewno to wszystko się zmieni. Czyli wejdźmy w nasz formularz kontaktowy. Po prostu wyślijmy. Czyli jak widzimy, odebrane drugie jest. Tak jak widzimy, tu już jest zmieniona nazwa na polski. Tutaj również kontakt serwera o adresie, superfotograf i wysłane z jakiej strony. Czyli tutaj już sobie to przetłumaczyliśmy. Czyli to będzie wszystko w dzisiejszym tutorialu. Generalnie, tak jak mówiłem, jeszcze captchę sobie dodamy. Jest to takie zabezpieczenie przeciw spamowi, ale to będzie w następnym tutorialu. Czyli to będzie gdzieś tutaj, tak. Dobrze, to będzie na wszystko i do zobaczenia w następnym tutorialu.